Panie Piotrze, jaka odmiana panu wjeżdża na kosz?
Lady Rosetta.
I to jest odmiana?
Chipsowa typowo. Czerwony ziemniak, w środku żółty.
A już pan go kroił?
A jak nie?
Piękna, sprzyjająca pogoda dla naszych ziemniaczków. Kopiemy już kolejny dzień. Już ciężko mi jest nawet obliczyć, który dzisiaj jest dzień kopania, ale myślę, że to już będzie gdzieś miesiąc kopania. No może być już, już może być trzydzieści dni kopania. Kolejna odmiana, czyli Lady Rosetta, to jest odmiana chipsowa, z niej się robi przepyszne chipsy. To jest tak zwany ziemniak typu C i z typu C ziemniaka właśnie korzystają firmy, które produkują na przykład chipsy. I od razu jak tylko ziemniak wskoczył nam na taśmę, to można było stwierdzić, że jest bardzo plenna odmiana, naprawdę bardzo ładnie mimo suszy zaplanowała. Tutaj był ziemniak podlewany dwukrotnie, ale nie były to jakieś duże ilości tej wody. Tym bardziej, że pogoda była powyżej trzydziestu stopni, więc ta mm, duża ilość wody też parowała. Pani Rosetta, bo taką ma nazwę, ma zawartość suchej masy dwadzieścia pięć procent, więc jest idealna do produkcji chipsów. Jest bulwą mm, okrągłą, wyrównaną. Wyrównane w ogóle są wszystkie bulwy w zbiorze, więc właściwie no, przeznaczenie na chipsa ma bardzo dobre. Czerwona skórka, płytkie oczka, to wszystko powoduje, że chętnie kupowana jest przez producentów właśnie tych odmian chipsowych. Niska zawartość cukru Lady Rosety, no i to, że jest chrupiąca po pieczeniu, powoduje, że chętnie tą odmianę kupują firmy przetwórcze. Jesteśmy bardzo zadowoleni z plonu tej odmiany, nawet się nie spodziewaliśmy tak wysokich plonów przy takiej suszy, jak mieliśmy w gospodarstwie, więc zapewne będziemy tą odmianę robić dłużej. Tym bardziej są odbiorcy, którzy chętnie kupują właśnie odmiany chipsowe typu Lady Rosetta. Wszyscy lubimy chipsy i pamiętajcie, chipsy nie będą tuczyć, jeśli powiemy dość, a nie zjadać całą paczkę. Trzeba zjeść parę chipsów, ale właśnie chipsy mają takie właściwości, że jemy, jemy, jemy i patrzymy, a tu już jest koniec paczki z chipsami, więc pamiętajmy, że ograniczajmy te jedzenie chipsów do na przykład jednej trzeciej paczki, wtedy na pewno chipsy nie będą tuczyć.
W produkcji chipsów to wygląda w ten sposób, że e, aby uzyskać jeden kilogram chipsów, potrzeba nam aż trzy kilogramy właśnie takich ziemniaków. W małej paczce chipsów jest zazwyczaj jeden ziemniak. Polacy uwielbiają chipsy i wydają na nie miliony złotych.
Very nice.
Rewelacja, tak?
Co mówisz?
Rewelacja.
Rewelacja.
Nie wiedziałem, John, że ty tak po polsku dobrze mówisz.
Hodowca bardzo zadowolony z plantacji w Szkotowie, robił zdjęcia, nie mógł wyjść z podziwu, że tak ładnie plonują ziemniaki w Szkotowie. A Alicja od razu szukała przepisu na zdrowe chipsy, aby zrobić domowym sposobem z Lady Rosety najlepsze, najzdrowsze chipsy pod nazwą szkotowskie.